W tym filmie dowiesz się, jak ustawić i zsynchronizować czas w zamku Apartlock za pomocą aplikacji T T Lock. Jeżeli Twój zamek nie jest połączony z bramką Wi-Fi, może się zdarzyć, że czas w zamku różni się od czasu w Twoim telefonie. Dlatego od czasu do czasu warto zaktualizować zegar w zamku, aby wszystkie funkcje działały prawidłowo. Na początku upewnij się, że jesteś w pobliżu zamka i masz włączony Bluetooth w telefonie. Następnie uruchom aplikację TTLock i wybierz Ustawienia. Przejdź do zakładki Czas zamka. Jeśli zauważysz, że godzina wymaga korekty, kliknij przycisk Dostosuj czas. Po chwili czas w zamku zsynchronizuje się automatycznie z czasem Twojego telefonu. W tym samym miejscu możesz również włączyć czas letni, jeśli jest taka potrzeba. Wystarczy kliknąć opcję Ustawienie czasu letniego, zegar zamka automatycznie przestawi się o godzinę do przodu. To wszystko, od teraz wiesz, jak szybko i łatwo aktualizować czas w zamku Apartlock, aby mieć pewność, że kody, karty i harmonogramy działają dokładnie tak, jak powinny. Więcej poradników, instrukcji i informacji o produktach znajdziesz na stronie apartlock kropka p l.